Cześć, jestem Małpuś, a w tym odcinku zagramy tylko lutem z pierwszej skrzynki, czyli będziemy mogli grać tylko itemami z pierwszej skrzynki. Więc zapraszam do oglądania. Ja myślę, że nam się uda chociaż zająć 10. miejsce. Mamy tylko jedną próbę, a wy możecie pisać w komentarzu pomysły na odcinki, ponieważ nie mam, już mi się kończą pomysły na odcinki, dlatego nie ma tak odcinków co dzień, co 2 dni. Tylko są co 2 tygodnie, co tydzień, więc możecie pisać. Zostawcie też łapkę w górę i suba, jeśli jesteście tu nowi. Myślę, że polecę sobie na zieloną wylęgarnię. Wylądowaliśmy, teraz sobie znajdziemy jakąś skrzynkę, bo broń nie możemy zbierać po graczach też. Nie możemy też najdów, tylko leczenie możemy zbierać oraz matsy. Więc nie jest to najlepsze. Chyba skrzynkę mam na samym dole. No, a dalej już nie ma, czyli na samej górze. O kurczę. No i to jest lód z pierwszej skrzynki. W sumie tylko pierwsza będzie do dyspozycji. I mam PM-a, więc może być. Ale lepsza była pompa albo MK. To intruz, więc go zabijemy. Bo nie jest on nam do niczego potrzebny. O kurde. Pojemniki z amunicją też możemy otwierać, bo to nie są skrzynki. I jest to amunicja z tego leci. Więc polecam pisać pomysły na odcinki. Może wasz pomysł wybiorę, jak mi się spodoba. Będziecie na odcinku. Nie wiem po co to komu. Kolejny intruz, niechcący MK zebrałem. Już wyrzucam. Myślę, że teraz pojedziemy sobie do strefy. I jest to jedna próba, czyli jeśli nie przetrwamy do top 15, to przegrywamy challenge. I możecie mi dawać wyzwania, jakie mam zrobić z Fortnite oczywiście. Jak nie zrobię zadania, czyli nie będę w top 15, zadanie, które mam wykonać, na przykład wysłać widzu, losowemu widzu gifta za 500, coś takiego, możecie pisać. Chyba się uleczymy apteczką. Co mi auto przyspieszyło, nie wiem dlaczego.
W ogóle nigdy nie jeździłem Lamborghini, nie wiedziałem, że to już wgrali. Ale ma ładny środek, Diablo Chairs normalnie. Ty, fajne te Lambo. Dajcie mi pojeździć, proszę, i wykonać challenge. Naprawdę fajne te Lambo. Tylko szkoda, że nam przebili oponę. Tu jest jakaś osoba. Jej nie tykamy, bo nie mam jak w sumie. PM jest tylko na blisko. Ja się uleczę. <clears throat> Mam nadzieję, że odcinek nie będzie za krótki, ponieważ mamy tylko jedną próbę i nie wiem, czy odcinek nie będzie trwał 3 minut, może będzie trwał dłużej, do 7. Tej skrzynki nie możemy otworzyć, niestety. Pamiętajcie, otwierać skrzynki, nie tylko brać z nich lód. Haha, ukradłem autko. Kurde, nie! Zostaw mnie, typie. Weź mnie zostaw, proszę. Zapłacę ci 5 zł. Dobra, ja nie gram w tą grę. Nie. Dobra, nie wiem. No, to by było na tyle. Tak, wiem, nie umiem grać. Piszcie pomysł na odcinek, zostawcie łapkę w górę, jeśli jesteście nowi, to suba. Jeśli chcecie coś wygrać ze sklepu za 200, załóżmy rączki, piszcie w komentarzu hashtag 200, przypnę wam serduszko oraz będziecie brać udział w losowaniu. Ja się z wami żegnam. Siemka!